Jak Państwo z pewnością wiecie, przetwarzanie sygnałów ma miejsce niemal w każdej aktywności człowieka. Dlatego fachowcy z rozmaitych dziedzin na całym świecie są zainteresowani różnymi aspektami przetwarzania sygnałów. Oczywiście ich praca jest bardziej efektywna dzięki wymianie pomysłów, doświadczeń, a nawet aparatury. Nawiązywanie kontaktów jest wspierane przez I triple E Instytut Inżynierów Elektrotechniki i Elektroniki. Polski oddział I triple E Signal Processing Society był jednym z filarów tego największego stowarzyszenia inżynierów od samego początku jego działalności w naszym kraju. Ale jest to grono, które długoletnią tradycję łączy z podejmowaniem współczesnych wyzwań. Organizujemy międzynarodowe konferencje o przetwarzaniu sygnałów, wspieramy inne spotkania specjalistów i wydarzenia związane z tematyką przetwarzania sygnałów. Młodszym koleżankom i kolegom oferujemy program mentoringu, gdzie mogą otrzymać poradę, pomoc, a nawet zaproszenie od ekspertów spoza macierzystej uczelni. Wspieramy kontakty i współpracę z partnerami przemysłowymi poprzez informację o zakresach kompetencji poszczególnych zespołów badawczych. Wreszcie zachęcamy nastolatków do dostrzeżenia korzyści płynących z przetwarzania sygnałów w życiu codziennym i zapraszamy do wspólnego kreowania innowacyjnych rozwiązań, z których na pewno skorzystają. A obecnie otwieramy kanał Amplituda w serwisie YouTube, aby propagować najnowsze osiągnięcia w zakresie przetwarzania sygnałów. Zapraszam do oglądania.